I'm a rap boy, trap boy, cash boy, I ain't tryna back no booties. I'm in a spot studio with a stage or sleep cause that consuming.
Welcome to stART Project 2024.
Oj, bruv, mad thing in the fandom. Jesteśmy w studio projektu To jest Start i chuj.
Ten projekt polega na tym, że raperzy z 4 krajów europejskich przylecieli do Polski na 2 tygodnie i kleją mixtape. Są zamknięci w tym studiu, w 3 kabinach i po prostu nagrywają numery.
Studio jest tu jedno, tu jest drugie i w obydwu są kabiny, więc tutaj się kręci wszędzie. Ty, co on tu robi?
Właśnie, to jest organizator, poznajcie Jimmy'ego.
Siemano, ja jestem Jimmy i odpowiadam za cały ten młyn. Od 3 miesięcy bania przepalona, ciągły telefon.
Czyli jesteś hustlerem.
Tak.
Nie, nigdy hustlerka się nie kończy.
Work-life balance? Nie znam tego. U mnie jest praca i praca.
A jak jest praca, to jest też leczenie kaca, nie? Bo się rymuje.
Tak, chodźcie zobaczyć, co Włosi ugotowali.
Yeah! Sud Italia Super Saiyan, bro.
Actually, best
Wop mob in the building, you know, representing Italy.
I took the mozzarella to Poland.
Yeah, bro.
Last but not least. Not only Poland, all the world.
Możesz powiedzieć coś głupiego.
Nie no, powiem coś mądrego, no jest nas dużo, tutaj nagrywają dziewczyny, jest projekt. No i wiecie, cały czas coś nowego, jestem ja, jest kilku innych producentów, jest kilku innych artystów i wiecie, jest nas trochę.
Ragazzi di zona diventano star.
Dobrze jest, dobre jest gotowanko tutaj. Podejdźmy może do producenta, zobaczmy. Panowie, powiedzcie do kamery, co tutaj się dzieje teraz?
Całkowicie rozpierdalany jest triak przez Austriaków, dwa bity, dwa różne tempa, jest ogień, podwójnie. Gdzie jest Tobiasz?
Jaki Tobiasz?
Tobiasz.
Żółw duży, taki większy niż my?
Tak.
Ale on jest akurat naszego wzrostu.
Protoplasta polskiego New Schoolu, gdzie jesteś? Czemu cię tu nie ma? Ale dobrą reprezentację wysłałeś, pozdro dla ciebie. Był tym fajniejszym komentatorem od Kstyka zawsze.
Jebać Kstyka, znaczy pozdro.
Wyszliśmy z jedynki, wchodzimy do studia numer 3, gdzie producenci klepią bity. Zapraszam.
Nie piszą mnie. O kurwa, to działa!
Tutaj mamy kolejnego organizatora. Powiedz, jaki jest plan na dzisiaj, jutro i pojutrze.
Najlepiej rymuj.
Na dzisiaj plan jest taki, robimy dobre traki. Szczerze mówiąc, dzisiaj jest bardziej taki dzień już luźny. Mamy jakieś plany, ale bardziej musimy dopiąć wcześniejsze traki i to jest taki jednak freestyle mimo wszystko. Dopinamy do 15 traków u nas na mixtape'ie i bardziej o to chodzi.
A ile w ogóle materiałów w te 2 tygodnie udało wam się skleić?
Już 20 traków około jest, no, coś w tym stylu, plus to, co oni robią jakby poza kamerami, powiedzmy, nawet nie wiemy do końca, co powstało, nie? A to już inna sprawa. Klipy też kręcili o 3:00 w nocy, coś tam poszli na bilarda, tam wywalili funty, Jack Daniels leżał na stole od bilarda i kręcili klipa po prostu.
Powiedz mi, po co były te drużyny, skoro na 3/4 traków i tak znajdzie się Armor? <laughs> Hey Armor, what's up? Can I have a question on camera?
We say, my bro? Gucci, come on, bro, I'm ready. What's up? What do you want to know?
My man, did you think about making your ski mask sellable and making mad money from it?
Okay, so this one is a one of one piece, and yeah, I have thought about it, but this is just for me. I did have some merch that was also ski masks, yeah?
Okay.
With my gang logo, yeah? My supporters were called the Business Gang, because I'm the businessman, and if you fuck with Armor, you're part of the business gang. So I had some business gang ski masks that you could buy as merch. Go to armoruk.uk and you can buy that right now. Get business gang t-shirts, get business gang ski masks. Yeah, we out here.
Okay, grippa on a bit type shit.
Yeah.
But this is the only one, nobody can have this one.
Nah, baby, this is only me. So when you see this, you know it's, yeah, Armor, yeah? About.
<laughs> Okay, this shit hard. You making some hard shit today?
Yeah, bro. They asking me if I'm gonna make some hard shit today, and I was like, bro.
Bro, it's a daily basis, What the fuck?
Bro.
Nieprawda, akurat na trackach narodowych Armor się nie znajduje, tylko na UK. Ale Armor jest dobry, on tak lubi, właśnie wchodzi jak do siebie, nie? Ze wszystkim tak naprawdę. Za to go lubimy. Teraz od 2 dni go nie ma, jak nie od 3, ale...
Co się z nim dzieje?
Nie, on na koncercie, gdzieś tam na koncercie. Też cię kocham. Nie rozumiesz, co do ciebie mówię, ale... Powiem wam szczerze, że się tak wpieprzał na te traki, że bałem się, że właśnie to jest przesada, ale też go nie było 2 lub 3 dni. To w sumie się wyrównało, nie? Chyba o to też mu chodziło, chciał jak najszybciej.
A tak właściwie ile osób bierze udział w tym projekcie? Tak i realizatorzy, producenci, raperzy, clipmakerzy, my, media.
55, 50, może 60, maksymalnie, maksymalnie. Nie więcej, ale no 50 to na pewno.
No i teraz tylko pytanie, czy jest tak samo jak na budowie?
Nie, akurat nie jest tak, szczerze mówiąc.
No i najważniejsze pytanie, ile wybuliliście na ten projekt?
Sporo, sporo. To jest no około setki, około setki.
Oh my god.
Ziomek.
Czyli wers o 20 kawałków na klip nie był kłamstwem.
Był naciągany,
<laughs>
ale no wiesz, no nie, no klip to jest jeden z wydatków oczywiście.
Did you get a chance to eat some Polish food?
Yeah, I like, yeah, bro.
What did you
I eat zupa pomidorowa.
Ona jest tak niedobra, że chociaż musi być darmowa.
Że jeszcze powiesz, że nie lubisz papierowych słomek, bo ci się roztapiają w napoju.
Ale robi chociaż kawy. Ja nie lubię papierowych, no w sumie tak.
Brat chce nam redakcję wybić. <laughs> Żółwie są zagrożone.
Kurwa, content.
Sałatki. Kurczę, no nic nie było innego, no chciałem bagietę, bagietę swoją.
Czyli mamy tak. 30 minut kontentu w kuchni i 5 minut w studio. Proporcje są wyśmienite.
Zaplecze, zaplecze, zawsze impreza się kręci w kuchni.
What the hell, bro? Hold on, hold on.
Tak, mam Emeralda czwórkę i wolałbym wkładać łyżkę do dupy, niż dalej grać w tą grę.
Jak włożysz łyżkę do dupy, to jest szansa, że rodzice się jeszcze będą do ciebie przyznawać. Gdy odpalasz Ligę Legend, no to już gorzej.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że ogólnie cały ten projekt, stART Project, stworzony w kolaboracji z Flightcore Studios przez Fundację OKTAWA, to jest tak naprawdę głównie moje dziecko. I tak tylko chciałem powiedzieć, że wszyscy ci artyści naprawdę było kawał, kawał trudnej roboty, żeby ich zgromadzić tutaj. Ale się udało. I tyle chciałem powiedzieć sobie.
Tell me what you think is this project about.
Fajnie poznać ludzi z zagranicy, nawiązać nowe kontakty, poznać ich styl pracy.
To jest w ogóle jedno ze spełnień moich marzeń, bo chciałem z tym ziomkiem tutaj kurwa nagrać od dłuższego momentu i to się ziściło, wszystko się ładnie kurwa złożyło, jeszcze jest mój człowiek z Birmingham, Convince.
Można się fajnie zintegrować z innymi ludźmi, z innymi producentami, nie? Nauczyć się jakichś nowych rzeczy od innych ludzi.
We're just doing mad shit out in Poland, like it's a big link up of a lot of different countries, a lot of different sounds, a lot of different accents and themes and all sorts, but we're all working together towards the same motivations as well.
Yeah, good to see you guys as well. Yo, Startup Project, you know, Flightcore Studios. We back, we fucking it up. Grrr.
You know what's going on, you know what's going on. Yes, I a movie, movie. You know what's up, man? You know what's up. You know.
Jak tam wywiadu udzielałem.
It's up and stuck. We ain't saying no more. We ain't saying no more.
Real. Real.
Skibidi Ohio Sigma, Kajsena Tongata.
Yo, yo, yeah. Wczoraj nie miałem siły, dzisiaj ją mam. Yeah.
O! Zabieram ją na blok, leję na...
Lejesz na nią sok?
Ciebie już wystarczy na kamerze.
Tak, ciebie jest za dużo.
Hey man, did you make a number with Ostry, a Polish rapper?
The one eye? Oh, yeah, Adam, Adam.
Wait, wait, wait. This is Aster. Wait, wait, wait.
Yeah. Adam, yeah, of course, bro. Me and Adam, we cooking up together. Adam is showing me a lot of love and a lot of respect. He's saying I can have any beat I want. I can link him anytime. Adam's my guy, yeah? So if you see me in Poland, I'm probably gonna be with Adam, innit? Yeah? That's what we're doing. Grrr.
So we're cooking international fucking hard shit.
Yeah, man. Yeah. And to be fair, Poland is one of the first countries showing man proper love. So yeah, I got big love for Poland, man. Mad love, yeah?
Madman.
Yeah. Hey, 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 hey. Cześć Polsko.
Skąd kmina na ksywkę? Młody Olisadebe.
Kiedyś jak było się małym i wiecie, jak grało się w gałę, ławeczka była obok, panowie Menele komentowali, tym bardziej mnie. <laughs> I wymyślali ksywy, no i albo byłem właśnie Arboleda, albo Olisadebe i mi się spodobało po prostu. Kreatywne chłopaki, dobre, z dobrej paki. Pozdrawiam serdecznie. To dzisiaj to ja przyjechałem w ogóle z koncertu 120 Rap Fest Atlas Arenie. Generalnie spałem jakieś półtorej godziny na krzyż. Więc dzisiaj przyszedłem rekreacyjnie i jutro jestem gotowy, żeby działać.
Bow!
Dokładnie tak.
Bow!
Grbał? Grybał? Grybą.
Karus 2 3 Baby G, mamy swojego trapa.
Ulubiony wersik swój?
Karus, Karus, co chcesz, to masz.
To jest też mój ulubiony wers.
I kurwa, to jest, wydaje mi się, prosty temat.
Robisz ze mną, chcę być twoją jedną, tą jedyną, która czesze twoje włosy ręką. Chcę oglądać z tobą filmy te wybrane w ciemno. Chcę, byś patrzył na mnie, jakbyś nie widział mnie całą wieczność. Uginają mi się nogi, przez ciebie nie umiem chodzić już.
Siema, kolejny dzień projektu Newonce Radio. Robimy shutdown, bang.
I got a baddie inside of my DMs like she never quit. Shorty been calling and texting me 24/7 like she really trying to get hit. I'm for drink, horny, she for perk, 40. I'ma go dumb in this bitch, making fun of a bitch. Simon name all in her tits.
You know what it is. Newonce Radio. We're here. Startup Cypher. Already fucked it up. Four nations right now. Austria. You get me? Italy, Poland, UK. Shutting it down. Collaborative effort. You already know.
Shorty be calling my DMs like she never quit. Jesteśmy w Newonce Radio. Jest no Bango, jest no Meshi, jest no Marty. They know what's up. Młody Olisadebe kładzie tu byków na glebę, więc lepiej uważaj na siebie.
Młody Olisa the best.
Wow, wow. Młody Olisa the best. Start, you know what's up, you know what's up.
Start, never stop.
Yes sir. Never stop, always start.
40, I'm out for perk, 40. Hey.
Witam wszystkich serdecznie. To znowu stART Project, to znowu ja, Karus 23 Baby Gio, mamy swojego trapa. Nagrywamy pod Stadionem Narodowym. Chuj oryginalnie, żeby nie było. Co jest z nami Bango Balenci, Valenci Bango, ją mamy swojego Bango. Tutaj jest Meshi, ją mamy swojego Meshi.
Jest No, jest z nami Marty też.
Your mama's favorite.
Yo daddy's favorite, kurwa, traperka, tak? I jesteśmy tutaj, będziemy robili, kręcili. O 15 mieliśmy być, jest 15:43. Nagraliśmy dokładnie, teraz nagrywamy nasze pierwsze ujęcie. Jest grubo, ogólnie jest grubo. Powiedziałbym, że jest 10 na 10, biorąc pod uwagę warunki pogodowe. Pozdrawiam serdecznie.
Jaki jest wasz najlepszy adlib?
O!
Messi, Młody M, to jest mój ulubiony adlib. Robię go w każdym numerze.
Ja mam takie bardziej jęczenie niż jakieś słowa.
Chcesz zaprezentować? Jak...
Może nie, lepiej.
Ja nie wiem, nie mam ulubionego adliba.
Po prostu coś.
Let's go, bez Bango.
Jaki jest twój ulubiony adlib?
No to jak nie Let's Go, to ja powiem Bango Balenci.
To ja powiem o, Karus, Karus, co chcesz to ma.
Poznajcie Igora.
Ja już byłem chyba na tym take'u, w tej kamerze, ale Raz jeszcze kurwa, Karus 3 Baby Gio, mamy swoją czapę z tej strony.
Dobra, zobacz, co dodałem na relację.
Jesteśmy cały czas pod Stadionem Narodowym, robi się kurwa coraz zimniej.
Słaby internet jest w tej Warszawie, wiesz.
Jimmy O mamy favorite good boy.
Yeah.
Oh hell no.
Zasnąłem prawie dzisiaj na Cypher do Nuance'a, a później jak się goliłem, zaciąłem się 8 razy, ale jest git. Ważne, żeby robić.
Yes sir. Aha. Stary, ja przejąłem TurtleHype'a jak coś.
O cześć, cześć, cześć TurtleHype.
To już nie jest Bango Balenci, to jest Boombox Balenci. Nie no, spoko, szybka stówka, nie? O kurczę.
Sorry, myślałem, że wciszyłem. Co to za fura? Maserati.
Szpagatti. Szpagatti Quattroforte.
Kurwa, ziomek chce chyba być tym garażem dla ciebie, przez środek pasów przychodzi.
Zrobię mu z dupy garaż. Siemano, jesteśmy właśnie po odwiedzinach na klipie polskiego teamu. Bango, Meshi, Karus, Marty kręcili klip pod Stadionem Narodowym. A teraz jedziemy do Flightcore Studios kręcić ujęcia do teledysku austriackiego teamu. Zobaczcie, jakie mamy widoki, nie?
Who's your favorite person, or you think he's the most skilled out of all the teams?
These two, like Malik and Leon, are the most skilled. Cap.
Next, I would also say the Polish guy. What is his name?
Karus.
He also, but the other one. His name?
Bango Balenci?
Yeah.
Yeah.
What
We have Furry and we have Pink Balenci. And we have Pink Balenci and we have the Jordan.
A ty co robisz? How much is your outfit?
Zróbmy z tobą, no. Zróbmy
Nie no, coś ty, ja się wstydzę. Jakieś ryśki, jakieś spodnie, jakieś chuj wie co.
Może jakieś takie frędzle, dwa.
A to są w ogóle spodnie mojego ziomala, w sensie on je uszył sam, wiesz?
Damn.
Byli chłopaki z UK, chłopaki z Polski, chłopaki z Austrii. Możecie dać w komentarzu znać, który team wam się najbardziej podobał. Jak sami widzicie, ten był stanowczo najgłośniejszy, ale też przy okazji najzabawniejszy i taki banger.
Znaczy wiecie co, pamiętajcie, Polska górą zawsze w serduszkach, ale może nie na tym projekcie akurat. Powiedzcie wam, co się najbardziej podobało.
I forgot one thing. Forza Napoli sempre.
Yes, Forza Napoli, Forza Napoli.
Tak, nie rozumiem, co to znaczy, ale jest.
Yes. Very, very good.
<laughs> Yeah. Mamy to, idziemy stąd.
Celebrities!
Wszystko się udało dzięki nam.
Szaleni są, szaleni są, ale to dobrze, takich ludzi nam potrzeba.
Flightcore Studio, jesteśmy tu i to jest możliwe.